Kobieta w Sporcie to podcast, w którym wraz z moimi gościniami udowadniamy, że sport nie ma płci. Nazywam się Sylwia Maksym i jestem dietetyczką sportową. Stworzyłam to miejsce, abyś czuła się w nim bezpiecznie i odkryła w sobie siłę. Nie tylko do wygrywania. Zostań ze mną i inspiruj się niezwykłymi historiami moich gościń. Zapraszam do dołączenia do Kobiet w Sporcie.
Droga słuchaczko, drogi słuchaczu, dzisiaj w kolejnym odcinku, w siedemnastym odcinku mojego podcastu Kobieta w Sporcie ponownie nie mam dla Ciebie odcinka z nową bohaterką. Umawiam się prawie z oj, ośmioma zawodniczkami i trenerkami już od ponad pół roku. Niestety totalnie nie możemy zgrać terminów, one bardzo często są na wyjazdach. Jeżeli już jest ten termin ustalony, to niestety też bardzo często odwoływany na ostatnią chwilę, zatem ja rozumiem ich <laughs> zajętość, rozumiem ich zawodową pracę i Ciebie też proszę po prostu o zrozumienie. No i żeby też móc nie przerywać ciągłości nagrań i wspaniałych opowieści o kobietach w sporcie, zarówno zawodniczek, jak i trenerek, nauczycielek, fizjoterapeutek, dietetyczek i innych specjalistek, które pracują z kobietami w sporcie, chciałabym po prostu Cię poinformować, że podcast idzie na wakacje. Póki nie będę pewna, że nagram większą liczbę odcinków, które będę mogła publikować systematycznie i wzbogacać Ciebie o wspaniałe historie i wspaniałą też również wiedzę i inspirację, to muszę po prostu jednak przesunąć troszeczkę um, ten czas, który przeznaczę na pewno na nagranie większej liczby odcinków, żeby potem móc Cię odpowiednio wspierać i, i motywować. Ale nigdy nie pozostawiam moich słuchaczy i moich słuchaczek z pustymi rękami. Mianowicie serdecznie zapraszam Cię do mojego podcastu Paliwo z Roślin, ponieważ to tam tak naprawdę po raz pierwszy powstał cykl Kobieta w Sporcie. Wtedy, kiedy jeszcze nie wiedziałam, że dam radę <laughs> nagrywać drugi podcast i rzeczywiście jest to bardzo, bardzo trudne, bo wymiennie pojawiają się odcinki w podcaście Paliwo z Roślin i odcinki w podcaście Kobieta w Sporcie. Co każdą niedzielę któryś z podcastów jest publikowany. No ale teraz, tak jak wspomniałam przed chwilką, muszę Cię przeprosić i informuję, że po prostu Kobieta w Sporcie jedzie na wakacje. Mam nadzieję rozpocząć publikację kolejnych świeżych, nowych odcinków od września, być może będzie to też październik. Wszystko jest naprawdę uzależnione nie od mojej dostępności, ale od dostępności bohaterek. Także jak będę wiedziała, że wiedza, którą chcę Ci przekazać, jest naprawdę dobra, kompletnie i odpowiednio zgromadzona i przede wszystkim będzie publikowana systematycznie, to wtedy będę się na, na pewno lepiej czuła z publikacją mojego podcastu. Ale wracając, zapraszam Cię serdecznie do mojego podcastu Paliwo w, z roślin. Tam cykl Kobieta w Sporcie powstał, uwaga, dwudziestego czwartego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Pierwszy odcinek, który nagrałam, to był odcinek z Urszulą Łoś, która uprawia kolarstwo torowe, więc jeżeli totalnie nic nie wiesz o kolarstwie torowym, jeśli po raz pierwszy w ogóle słyszysz o Uli, albo doskonale ją znasz i chcesz odświeżyć swoje informacje na temat kolarstwa torowego, to serdecznie zapraszam Cię do odsłuchania tego odcinka. Kolejny odcinek to był odcinek z Izą Dudek, również zajmującą się kolarstwem, ale tym razem w formule cross country. Iza również startuje w maratonach, jest naprawdę bardzo doświadczoną zawodniczką, zawodniczką amatorką, ale przewspaniale inspiruje do uprawiania tej dyscypliny. Zresztą też sama jej wiele zawdzięczam, nie tylko pod względem motywacji, ale również pod względem nauki, nauki techniki jazdy na rowerze górskim. Kinga Szemik to kolejna bohaterka podcastu Paliwo z roślin, ale w cyklu Kobieta w sporcie. Piłkarka nożna, bohaterka tak naprawdę nie tylko piłki nożnej, ale tej piłki nożnej w wydaniu bramkarskim. Kinga jest świetną bramkarką, przede wszystkim bardzo inteligentną również kobietą, która w przewspaniały sposób opowiedziała, w jaki, jakie trudności przysporzyła jej sama pandemia w tym, żeby ciągle motywować się do treningów, żeby nie czuć się również samotną wtedy, kiedy było wszystko totalnie zamknięte, nawet zawodowym sportowcom i sportowczyniom zakazano uprawiać aktywność fizyczną i, i, i wykonywać treningi, ponieważ no wszystko, co tylko możliwe, było zamknięte. Kolejne moje bohaterki to Emilia Zdunek, również piłkarka nożna, Anna Sadowska, zajmująca się kolarstwem górskim, Weronika Zawistowska, również zajmująca się piłką nożną, nasza reprezentantka Polski. Oczywiście kolejne bohaterki, do których, do odcinków, których zapraszam Cię, żeby móc je jeszcze lepiej poznać, dowiedzieć się o dyscyplinach, o których być może niewiele wiesz, to Anna Mąka, jedna, jedyna przedstawicielka w moim podcaście w cyklu Kobieta w Sporcie biatlonu, reprezentantka Polski. Niesamowita zawodniczka, niesamowita kobieta, w przewspaniały sposób również też opowiada nie tylko o swojej dyscyplinie, ale w ogóle o sporcie zawodowym. Aleksandra Rompa-Sikora, piłkarka nożna również, też była reprezentantka Polski.
w piłce nożnej kobiet. Małgorzata Mesjasz, również piłka nożna. Anna Szymańska. Oj, z Anią też się umawiam już od dłuższego czasu, żeby móc nagrać odcinek o jej kolejnych wspaniałych osiągnięciach i też w zmaganiach, zmaganiach, ale serdecznie zapraszam Cię do odsłuchania tego odcinka, w którym rozmawiamy z Anią też o naprawdę bardzo inspirujących rzeczach dotyczących nie tylko piłki nożnej kobiet, nie tylko bramkarstwa, ale tego, w jaki sposób łapać marzenia. Zosia Buszewska, jak najbardziej również rozmowa o piłce nożnej. Zosia co prawda w tym roku oficjalnie zakończyła już swoją karierę, ale ten odcinek jest też pełen inspiracji. Basia Borowiecka, reprezentantka Polski w kolarstwie górskim w formule cross country. Niesamowita zawodniczka, niesamowita kobieta. Wiem, że często używam tych słów, ale tak, ja naprawdę nagrywam tylko z niesamowitymi kobietami odcinki, bo chcę Cię niesamowicie inspirować. Dorota Trzeja-Zdanowska, twórczyni Babskiej Środy, niesamowita zawodniczka triatlonu. Piękny odcinek, wiele inspiracji, wiele wspaniałych rzeczy, które nam przekazała, którymi możemy się po prostu karmić, zdobywając większą wiedzę i doświadczenie nie tylko w sporcie. Kamila Górzyńska, również kolarstwo górskie w formule cross country. Oj, z Kamilą też na pewno nagram już niedługo kolejny odcinek, ponieważ w tym roku naprawdę wydarzyło się u niej bardzo, bardzo, bardzo dużo. Jestem bardzo ciekawa tego, w jaki sposób ona podeszła do tych wydarzeń, niekoniecznie niestety pozytywnych. Po naszych rozmowach doskonale wiem, że sobie z nimi poradziła, ale chciałabym, żeby też o tym opowiedziała na antenie naszego, mojego podcastu Kobieta w Sporcie, naszego, bo tworzymy go razem, a ja go tworzę dla Was, więc jest naszym, a nie moim. I przedostatnią zawodniczką, z którą rozmawiałam w cyklu Kobieta w Sporcie w podcaście Paliwo z Roślin, jest Gabriela Wojtyła. Rozmawiamy o tym, co zrobić z talentem, czy to talent sam zostaje mistrzem. Zresztą tak też brzmi tytuł tego odcinka, mianowicie Talent sam nie zostaje mistrzem. Gabrysia, młoda zawodniczka, ale niesamowicie inteligentna, niesamowicie ułożona, bardzo no, świetna kobieta i świetna również zawodniczka, też reprezentantka Polski w kolarstwie górskim. I ostatni odcinek, który nagrałam w podcaście Paliwo z Roślin w cyklu Kobieta w Sporcie, był z Matyldą Szczecińską, zawodniczką już nieistniejącego klubu Cross Orlen Team, teraz już trenującą i jeżdżącą w hiszpańskim klubie, więc serdecznie też Cię zapraszam do tego, żeby odsłuchać naszego odcinka. Znów kolejna wspaniała kobieta, niesamowita zawodniczka, która mimo swojego bardzo młodego wieku w bardzo dojrzały sposób mówi o swojej przyszłości, o planach na przyszłość, o teraźniejszości, o tym, jak również pracuje nad swoją głową i odpowiednim nastawieniem przed wyścigiem, po jego zakończeniu, w sytuacji, kiedy trzeba zmagać się z wieloma trudnościami, nie tylko, nie tylko fizycznymi.
No i cóż, jeśli jeszcze nie odsłuchałaś, jeżeli jeszcze nie odsłuchałeś poprzednich odcinków mojego podcastu Kobieta w Sporcie, to też jak najbardziej zapraszam Cię do nadrobienia tych zaległości. Paulina Dudek, Paula Duda, Aga Patoka, Ania Kozłowska, Weronika Możejko, Ola Sulikowska, Baba z Korbą, czyli Aga Wojtala, Zuzanna Ławicka, Zosia Hołoniewska, Małgorzata Wrońska, Ewa Pajor. Ojej, tych wspaniałych zawodniczek, wspaniałych bohaterek mojego podcastu było naprawdę dużo, więc ja bardzo się cieszę, że mogłyśmy porozmawiać, bardzo się cieszę, że nagrałam te odcinki. Jestem przekonana, że któryś z odcinków jeszcze nie został na przykład przez Ciebie odsłuchany albo z przyjemno- z przyjemnością do niego wrócisz, więc poczekaj w ten sposób na kolejne odcinki, obdarz mnie zaufaniem jak zawsze. Zresztą poprzedni odcinek, czyli odcinek numer szesnaście, w którym też nie miałam dla Ciebie rozmowy z nową bohaterką, został bardzo fajnie przez Was przyjęty. Dostałam naprawdę sporo wiadomości. Dzięki Sylwia, fajne polecenia, świetny serial, też zobaczyłem, też zobaczyłam, bardzo fajne książki, tak czytałam, albo nie, nie czytałem, nie czytałam, ale bardzo chętnie nadrobię, więc mam nadzieję w taki sposób Was zainspirować. Dałam Wam dużo zadania do nadrobienia, bo być może nie wiedzieliście też o podcaście Paliwo z roślin, więc mam nadzieję Was dalej inspirować. No i, i przede wszystkim chciałabym podziękować, że jesteście, że zechcecie mi zaufać, że zechcecie poczekać na kolejne odcinki. A jak wspomniałam na początku, Kobieta w Sporcie musi wybrać się na wakacje, ale proszę Was o cierpliwość, a ja obiecuję, że podcast nie zakończy swojej działalności. Jeśli mówię A, zawsze mówię nie B, ale wypowiadam cały alfabet aż do Z. Także zaufajcie mi, bądźcie ze mną. Będę wdzięczna za polecenia oczywiście odcinków, za wysyłanie ich dalej i oznaczanie mnie, bo to zawsze naprawdę każdemu twórcy i twórczyni w internecie bardzo mocno pomaga, bo, bo no niestety bądź też niestety tutaj bardzo dużą rolę odgrywają zasięgi. Jak się zapewne domyślasz, podcast jest takim dodatkowym podcastem, na którym no, ja nie mam żadnego zarobku, a tak naprawdę jeszcze opłacam montaż odcinków, więc inwestuję w niego nie tylko swój czas, ale również fundusze, ale ja wiem, że warto, bo dzięki temu mogę inspirować, mogę tworzyć przyjazne środowisko nie tylko dla kobiecego sportu, ale dla każdej osoby, która chciałaby z tymi kobietami w sporcie być, działać, tworzyć coś nowego, być może przełamywać bariery, obalać stereotypy, ale właśnie po to jest mój podcast. Dlatego cieszę się, że jesteście, dziękuję, że jesteście. No i proszę o to, żebyście byli. Więc tym odcinkiem kończymy jakiś zapewne cykl, no bo jeżeli następuje pomiędzy nimi przerwa, to trzeba coś zakończyć, żeby wznowić później. Mam nadzieję, że te szesnaście odcinków było dla Ciebie dobre, że wyniosłeś, wyniosłaś wiele dobrego. No i cóż, do usłyszenia we wrześniu, być może w październiku, ale wiem, że będę chciała jak najszybciej rozpocząć z powrotem działalność w podcaście Kobieta w Sporcie, więc mam nadzieję przyspieszyć tempa z nagrywaniem i dostępnością przede wszystkim czasu moich bohaterek. Także dziękuję, bądź ze mną, wszystkiego dobrego. Jeśli też się wybierasz na wakacje, to życzę Ci owocnego, błogiego wypoczynku, oczywiście też tego aktywnego, ale wypoczynku dla głowy, bo ona potem nas doskonale wspiera. Zatem do usłyszenia i dziękuję, że jesteś. Ciao!
Dziękuję Ci za wysłuchanie kolejnego odcinka podcastu Kobieta w Sporcie. Cieszę się, że jesteś z nami. Jeśli chcesz coś przekazać, śmiało napisz do mnie. Tworzę dla Ciebie, więc Twoje zadowolenie jest dla mnie największą wartością. Pamiętaj, że Ty też możesz tworzyć przestrzeń kobiet w sporcie. Zapisz się na mój newsletter, zasubskrybuj kanał, napisz komentarz, no i koniecznie udostępnij dalej linka. Dzięki temu wiem, że jesteś i chcesz rozwijać podcast Kobieta w Sporcie razem ze mną. Dziękuję Ci za to. Do usłyszenia. Sylwia Maksym, Kobieta w Sporcie.